Witam Państwa serdecznie. Wiele chorób w okresie pandemii jest jakby poszkodowanych w kontakcie z, ze służbą zdrowia. I ja mam Państwu przybliżyć, co się dzieje z zakażeniem H I V i chorobą AIDS, czy coś się zmieniło, czy nic się nie zmieniło i jakie mamy ewentualnie problemy w tej dziedzinie. Jak Państwo wiecie, większość osób zakażonych choruje łagodnie, dwadzieścia procent na COVID, dwadzieścia procent może chorować poważnie i wszyscy wiemy, że są to osoby powyżej sześćdziesiątego roku życia z chorobami współistniejącymi, ale również są to osoby mające upośledzony z różnych przyczyn układ odpornościowy i wydawałoby się, że pacjenci zakażeni H I V będą jakby w tej grupie, ale to się do końca nie potwierdziło. Mianowicie wszystkie towarzystwa naukowe, w tym również, jak Państwo wiecie, Polish Scientific AIDS Society, czyli Polskie Towarzystwo, w maju dwa tysiące, pod koniec maja dwa tysiące dwudziestego już opublikowało takie stwierdzenie, że nie ma wyraźnych dowodów na wyższy wskaźnik zakażeń COVID dziewiętnaście lub inny przebieg choroby u osób z H I V niż u osób bez H I V. Czyli nasi pacjenci nie są w sposób szczególnie, pacjenci zakażeni H I V nie są w sposób szczególnie narażeni na zakażenie COVID i na inny przebieg. Nastąpiły w dziedzinie opieki nad pacjentami zakażonymi H I V w dobie pandemii pewne zmiany. Obszar-, zmiany te wystąpiły w takich obszarach jak profilaktyka H I V, jak diagnostyka H I V, jak leczenie zakażenia H I V i diagnostyka i leczenie pacjentów z AIDS w stanie zagrożenia życia. To jest chyba największy, jeden z większych naszych problemów w tej chwili. Jeśli chodzi o profilaktykę H I V, wszystkie informacje medialne generalnie są skupione na problemach związanych z SARS-C o V dwa i w związku z tym ten temat H I V w ogóle w mediach istnieje w sposób bardzo okrojony i tylko w okresie tak zwanego Światowego Dnia AIDS. No a teraz myślę, że w sposób szczególny będzie zepchnięty na plan kolejny do tyłu. Niemniej jednak tegoroczna kampania profilaktyki H I V jest zaplanowana. Będzie ona między dwudziestego listopada a pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego. Będą to spoty reklamowe. Grupa docelowa to będzie ogół społeczeństwa. W poprzednich kampaniach ukierunkowywaliśmy nasze działania na poszczególne zachowania ryzykowne i grupy pacjentów, natomiast w tej chwili znowu chcemy zwrócić się do ogółu społeczeństwa. Chcemy wzmocnić wiedzę o H I V AIDS, odczarować mity, przybliżyć fakty, I do tego wszystkiego dodać jeszcze informacje o chorobach, innych chorobach przenoszonych drogą płciową, ponieważ ten problem w Polsce zaistniał w sposób dość znamienny. Chodzi tu o takie choroby jak kiła, rzeżączka, chlamydioza. Jeśli chodzi o diagnostykę zakażenia H I V, co się zmieniło? Mianowicie zostały zamknięte w okresie lockdownu punkty anonimowego testowania, tak zwane P K D, punkty konsultacyjno-diagnostyczne. Te punkty po lockdownie zostały otwarte, ale zaobserwowaliśmy zmniejszoną frekwencję w punktach po ich otwarciu i w efekcie w okresie lipiec-wrzesień doszło do spadku liczby wykonanych testów aż o czterdzieści procent w porównaniu z latami poprzednimi. Spadek liczby dodatnich testów o trzydzieści procent, co nie znaczy, że się zmniejszyła liczba osób zakażonych, tylko po, po prostu mniej osób się testuje. W latach szesnaście dziewiętnaście obserwowaliśmy wzrost testów o diagn-, wykonywanych testów o dwa do trzy procent rocznie. Przepraszam. Mamy też inne działania profilaktyczno-diagnostyczne. Jest taki tak zwany projekt Integrate współfinansowany przez Komisję Europejską. Tutaj kładziemy nacisk na choroby, które są również przenoszone drogą płciową. Chodzi tutaj o zakażenie H C V i o kiłę i taka możliwość diagnostyki jest w punkcie anonimowego testowania. Jak pacjent przychodzi, to poza testem H I V proponujemy mu również diagnostykę w kierunku tych dwóch schorzeń. Celem jest zwiększenie liczby wczesnych diagnoz tych chorób wszystkich. Mamy też w Polsce program STIPNET w dwóch ośrodkach w Gdańsku i we Wrocławiu. Mianowicie program STIPNET jest organizowany przez niemiecki uniwersytet i dotyczy diagnostyki chorób przenoszonych drogą płciową, czyli pacjent w ramach takiego programu ma za darmo wykonane badania w kierunku zakażenia H I V i w kierunku chorób przenoszonych drogą płciową, takich jak rzeżączka, chlamydioza, kiła. Istnieje też profilaktyka przedekspozycyjna. To przekazuję Państwu informacyjnie. To jest taka działalność, która funkcjonuje na poziomie działalności prywatnej, nie jest finansowana przez N F Z. W wielu krajach tak jest, w niektórych jest to finansowane, w naszym kraju nie. Ona polega na przyjmowaniu leków, które mogą chronić przed zakażeniem i o szczegółach za chwilkę. Ograniczenia tych działań związane z pandemią no, niestety istnieją, chociażby przez to, że musimy ograniczać kontakt z pacjentami, zmniejszać liczbę pacjentów wchodzących jednocześnie do ośrodka i tak dalej.
Co to jest PrEP? Króciutko, bo to nie jest w sumie temat naszego, mojego wystąpienia, ale chciałabym Państwu przybliżyć, o co chodzi. To jest profilaktyka przedekspozycyjna, która polega na przyjmowaniu leków, które mogą chronić przed zakażeniem H I V. I to się przyjmuje przed ekspozycją. Przed ekspozycją, czyli przed ryzykownych, ryzykownym seksem na przykład. Przyjmuje się jedną tabletkę dziennie, leki należy przyjmować regularnie o stałej godzinie. Istnieje też taka forma prepu tak zwanego na żądanie, on demand, to jest ten tutaj po prawej stronie schemat, gdzie się przyjmuje dwie tabletki dwadzieścia cztery godziny przed seksem, dwadzieścia cztery po jedną i trzecią po następnych dwudziestu czterech godzinach. Ta forma nie jest zarejestrowana, w sensie nie jest potwierdzona badaniami klinicznymi, żeby była takim zaleceniem, ale taka forma też jest dopuszczalna. Żeby się odnieść do profilaktyki dalej, to powiem jeszcze, że istnieje coś takiego jak profilaktyka poekspozycyjna, czyli to jest sytuacja, kiedy przyjmujemy leki po ekspozycji na zakażenie, czyli na przykład po ryzykownym kontakcie, po ekspozycji pracownika służby zdrowia, innych służb na krew i w innych potencjalnie ryzykownych sytuacjach. Ona polega na przyjmowaniu leków przez dwadzieścia osiem dni po ekspozycji celem zapobieżenia ewentualnemu zakażeniu. Należy pamiętać, że takie leczenie należy wdrożyć jak najszybciej, do czterdziestu ośmiu godzin po ekspozycji maksymalnie. I tutaj pandemia troszeczkę nam miesza, bo nie zawsze ta, to postępowanie poekspozycyjne może być tak szybko przeprowadzone ze względu na różne trudności organizacyjne związane z istnieniem szpitali jednoimiennych, czyli nazywając sprawę po imieniu. Kiedyś pacjent mógł przyjść do izby przyjęć szpitala i tam została sytuacja oceniona i podjęta przez lekarza decyzja, natomiast teraz nie może, bo jak szpital jest jednoimienny, to są tylko przeznaczone dla pacjentów covidowych albo podejrzanych o COVID, więc jest jakby skazany tylko na wizyty w poradni, co ogranicza w pewnym sensie możliwości działania. Zwykle w ciągu czterdziestu ośmiu godzin ten pacjent się zmieści, no ale jest to pewna dodatkowa trudność. Dlaczego w ogóle mówię o tej diagnostyce H I V? Mówię o tym dlatego, że trzydzieści procent osób, które są w Europie zakażone, a szacuje się, że w Europie zakażonych jest około dwóch i pół miliona ludzi, to są osoby nieświadome swojego zakażenia, w ogóle nie mające o tym pojęcia, a pięćdziesiąt procent z nich to zakażenie zaawansowane. I te zakażenia zaawansowane to są zakażenia, które są rozpoznawane bardzo późno, po ośmiu, dziesięciu latach zakażenia. I zobaczcie Państwo, że późne rozpoznania To jest pięćdziesiąt dwa procent rozpoznań, to jest strasznie duża liczba. To jest zjawisko obecne we wszystkich krajach Europy, te późne rozpoznania. Co to znaczy późne rozpoznanie? To znaczy, że ten pacjent, ta osoba przez te osiem dziesięć lat zakaża innych, bo nie wie, że jest zakażona. Nie mówiąc już o tym, że późne rozpoznanie to jest ryzyko ciężkiej choroby i zgonu. Dlatego, że jest rozpoznawany w pełnoobjawowej chorobie AIDS. No i niestety nie zawsze w takiej sytuacji udaje się pacjenta uratować, choć narzędzi mamy bardzo dużo i jest to zdecydowanie korzystniejsza sytuacja niż przed laty. U kogo te późne rozpoznania mają miejsce? To jest rok dwa tysiące szesnasty, ale to się nie zmieniło, więc zostawiłam tą formę. Zobaczcie Państwo, że głównie są to w większości kobiety, więcej kobiet późno się rozpoznaje niż mężczyzn. I popatrzcie Państwo na wiek, osoby powyżej pięćdziesiątego roku życia. To jest naj-, taka dość duża grupa, która po prostu jest nieświadoma ryzyka, nieświadoma tego, że w życiu popełnili jakieś, mieli jakieś sytuacje, które doprowadziły do zakażenia. I dlatego mówimy o tej diagnostyce i dlatego ze względów zdrowotnych dla osoby zakażonej to jest jedna rzecz, ale ze względów epidemiologicznych i społecznych jest ważne, żeby taka osoba się zdiagnozowała. Leczenie zakażenia H I V. Mamy w Polsce trzynaście tysięcy, ponad trzynaście tysięcy osób leczonych, w tym dziewięćdziesiąt osiem dzieci. Skąd się wzięły te dzieci? Bo wiecie Państwo, że mamy profilaktykę leczenia, profilaktykę ciężarnych i w zasadzie nie powinno tych dzieci być. Mianowicie to są wszystko sytuacje takie, kiedy ciężarne z jakiegoś powodu nie były zbadane albo nie brały leków. No i stąd mamy jeszcze tych dziewięćdziesiąt osiem dzieci. Mamy grupę dość dużą cudzoziemców leczonych w Polsce z sześćdziesięciu jeden krajów, spora grupa z Ukrainy, z Białorusi, najwięcej w zasadzie z Ukrainy, czterysta dwadzieścia siedem osób. Pozostałe, jak Państwo widzicie, Białoruś, Rosja, Gruzja, Włochy. Terapię prowadzi osiemnaście ośrodków w miastach wojewódzkich i jest ona prowadzona w ramach programu lekowego, czyli program lekowy zapewnia pacjentom leki. To jest rozwiązanie dobre, ponieważ leki, koszt leczenia przez miesiąc jest w granicach około dwóch do trzech tysięcy. Leczenie jest leczeniem do końca życia, w związku z tym koszty dla pacjenta rzeczywiście są duże.
Kogo leczymy? Wszystkich zakażonych H I V. Taki jest obecnie standard. Po co leczymy? Celem redukcji śmiertelności i zachorowalności, żeby no, ci pacjenci nie umierali i nie chorowali na choroby związane z zakażeniem H I V. I celem zapobiegania transmisji zakażenia. Ktoś, kto jest leczony, nie zakaża. Były robione badania kliniczne, które udowodniły yy, U równa się U, czyli undetectable is untransmittable, czyli niewykrywalny, nie zakaża. Terapia powinna być rozpoczęta tak szybko, jak to możliwe i jak Państwo widzicie tutaj na tym malutkim zdjęciu, jest to absolutnie realne. Jedna tabletka dziennie, taką w tej chwili mamy najczęściej formułę terapii, nie zawsze, ale najczęściej. Wyzwania w okresie pandemii dotyczące leczenia w naszym kraju. Zapewnienie ciągłości terapii, czyli zabezpieczenie stanów magazynowych leków. To jest zadanie dla, tak, dla Krajowego Centrum do Spraw AIDS, które z tego się wywiązało w sposób nieskazitelny. Mamy dostęp do leków, nie mamy z tym problemów. Drugi problem, który zaistniał, to problem cudzoziemców, którzy wymagali kontynuacji leczenia i którzy utknęli w Polsce. I łącznie pomoc uzyskało u nas stu pacjentów z trzynastu krajów. To było w zasadzie w okresie lockdownu, kiedy oni nie mogli wyjechać. Natomiast gdyby nie brali leków, groziło to przerwaniem terapii i konsekwencjami tego przerwania. Rekomendacje dla osób żyjących z H I V sformułowane na takiej konferencji międzynarodowej C R O I mówi o zapewnieniu sobie leków, byciu na bieżąco ze szczepieniami i tutaj my pilnujemy również szczepienia przeciw grypie i przeciw pneumokokom u tych pacjentów i utrzymanie sieci kontaktów społecznych. To dla pacjentów jest bardzo ważne. Opieka w poradniach specjalistycznych, czy się w jakiś sposób zmieniła? Owszem, zmieniła się w różny sposób w różnych poradniach, tak jak kontaktujemy się z kolegami z innych miast. Ja pracuję w Gdańsku, natomiast w wielu ośrodkach jest tak, że ograniczone są i u nas też kontakty z pacjentami nie wymagającymi bezpośredniego kontaktu z lekarzem.
czyli pacjentami przewlekle leczonymi w dobrej kondycji, którzy po prostu biorą leki i nic się z nimi nie dzieje. Natomiast pacjenci, którzy wymagają kontaktu, są chorzy ze świeżym rozpoznaniem, tutaj trzeba pacjentowi poświęcić dużo czasu, bo pomijając jego ocenę kliniczną, to mamy też aspekt psychologiczny, który w wielu przypadkach wymaga rozmowy, wyjaśnienia pacjentowi wszystkich jego wątpliwości. Przyjmujemy również pacjentów z niepokojącymi objawami, które nie są związane z podejrzeniem COVID dziewiętnaście oraz oczywiście kobiety ciężarne zakażone H I V, bo monitorujemy ciążę po to i leczymy te panie po to, żeby dziecko urodziło się zdrowe. A więc telewizyty stały się optymalną formą kontaktu z pacjentem stabilnym na wieloletniej terapii i u tych pacjentów zapewniamy im leki na okres dwóch, trzech miesięcy i tak wydajemy, kiedyś wydawaliśmy raz na miesiąc, teraz wydajemy raz na dwa, trzy miesiące. Odraczamy badania ewentualnie monitorujące, jeśli nie są one konieczne, aktualizujemy szczepienie i planujemy wizyty, czyli nie zostawiamy pacjentów w eterze, tylko zawsze ta wizyta, czy telefoniczna, czy zwykła, jest zaplanowana. Jeśli planujemy zmianę terapii, to raczej ją odraczamy, żeby można było ściśle monitorować. Nowo rozpoznani pacjenci z AIDS. To jest problem duży w obecnej sytuacji. Szpitale zakaźne stały się szpitalami jednoimiennymi, czyli są to takie szpitale, w których w zasadzie nie mamy takiego oddziału, jak mieliśmy dotychczas i tak jest w wielu miastach, czyli oddziału, który zajmował się pacjentami zakażonymi. Takie oddziały istniały nie dlatego, żeby tych pacjentów izolować, tylko dlatego, że na tych oddziałach pracowały osoby, które mają wieloletnie doświadczenie w diagnostyce i leczeniu tych ciężkich stanów. W związku z tym ci pacjenci w zasadzie trafiają no, tam, gdzie trafią. Albo na internę, albo na neurologię, w zależności od y, sytuacji, y, od choroby, która y, akurat się toczy u takiego pacjenta. Y, W związku z tym my jako specjaliści w zasadzie poniekąd jesteśmy skazani na konsultacje telefoniczne bez takiej możliwości dobrej oceny klinicznej pacjenta. Ta współpraca z różnymi specjalistami jest różna. Generalnie no, nie można narzekać, ale jest często presja dyrektorów na wypisanie takiego pacjenta, jest presja lekarzy na szybką taką ocenę i też wypisanie pacjenta do opieki ambulatoryjnej, gdzie nie zawsze to jest możliwe. W konsekwencji co mamy? W konsekwencji mamy wielokrotnie brak prawidłowego monitorowania terapii przez doświadczonych specjalistów w stanach zagrożenia życia, bo niestety pełnoobjawowa choroba AIDS wielokrotnie jest stanem zagrożenia życia. Może to być ciężkie pneumocystozowe zapalenie płuc, może to być toksoplazmoza mózgu, może to być ciężka kryptokokoza, czyli takie uogólnione zapalenie grzybicze, więc to są sytuacje bezpośrednio zagrażające życiu. No i niestety ci pacjenci zostali jakby poprzez zniknięcie tych oddziałów w wielu miastach takich typowo ukierunkowanych na H I V AIDS pozbawieni takiej no, specjalistycznej, uważnej opieki. Czasami jest tak, że zaistnieje konieczność transportu tych chorych do odległych ośrodków specjalistycznych, bo w danym mieście oddział, który zajmował się pacjentami, jest oddziałem jednoimiennym, szpital jest jednoimiennym, a więc nie ma w tym mieście takiego oddziału i zdarzało nam się wozić pacjentów do innych ośrodków. I ta sytuacja jest trudna. Wiem, że to jest sytuacja, która dotyczy nie tylko naszego regionu, ale wielu regionów w naszym kraju i jest generalnie dla pacjentów w pewnym sensie no, ryzykowna. No i myślę, że wszystkie obszary tutaj wymieniłam, czyli te dotyczące profilaktyki, dotyczące terapii i dotyczące sytuacji szczególnych, czyli ciężko chorych pacjentów w zagrożeniu, z zagrożeniem życia. I starałam się uzmysłowić Państwu, co się w tej dziedzinie i w tych obszarach zmieniło. Dziękuję bardzo.